Witam serdecznie z tej strony RC. Wreszcie po wielu, wielu wręcz tygodniach, czyli miesiącach, znowu wracam do American Truck Simulator poprzez inne gry, jednak miałem ochotę grać w coś, no w tamte gry, aniżeli w to. Ja nie wiem, czy joystick mi zaraz nie przestanie działać, bo zaczyna mi mrugać jak szalone, a to chyba oznaczało, że baterie padają. Ja. O, jeszcze tylko na szybciutko włączę sobie zegar, stoper, na start, dobra. I leci nasz czas. Czas. Zacznijmy od tego może, gdzie pojedziemy. Od tego by trzeba zacząć. Rynek przesyłek. Tak, jest Nevada, Kalifornia oraz Arizona, nie? Tak, to jest Arizona. Ciekawe, ile tak naprawdę tych stanów dołączą do tej gry. Ja może... Właśnie tak myślę, kurde. Bo bym wziął i coś tam do tej... Tu jest Nevada, tu jest wszędzie Kalifornia, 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 Kalifornia. Tylko pytanie, czy ja tutaj mogę coś odblokować? Bo widzę, że jak na razie Nevada, Kalifornia, wszystko tutaj króluje. Kurde, a ja zaraz zapomnę jeszcze wątek, o którym chcę dzisiaj gadać z wami. A wątek ten jest akurat dosyć prosty. Dramy i hejty, tak chyba będzie się nazywać też ten odcinek. Nie będę w tagach dodawać żadnych imion, żadnych przezwisk, to znaczy nazw tych osób, na przykład na YouTubie, na innych stronach internetowych i tak dalej, i tak dalej, bo to właśnie nie chodzi mi o to, żeby nabijać przez to wyświetlenia, jak to niektórzy robią, po prostu wziąć, to jest dla mnie po prostu taki mózgościsk, o, można by powiedzieć mózgościsk, tak, nie wiem, jak jecie powiedzmy, chyba joystick, nie, myślałem, że się joystick włączy, tak, na przykład jecie jakieś lody, tak, i o, jest Arizona, tylko że za oferta wygasa za tyle i tyle, więc byśmy musieli od do El Centro, El Centro, El Centro, El Centro, jest coś tu? A tu coś San Diego, o, do San Diego byśmy mogli coś zawieźć. Dramy i hejty. Dużo osób na przykład robi coś takiego, że specjalnie na przykład wpisują Cena według dystansu, tak. Niektórzy specjalnie biorą i wpisują po prostu te wszystkie nazwy w tagach po to, żeby nabijać na to wyświetlenia, ale czy o to chodzi? Można by rzec, że idąc pewną logiką, tak, o to właśnie chodzi, bo przecież dzięki temu ty się rozkręcasz, twój kanał się rozkręca, ludzie cię słuchają, tak naprawdę dzięki czyjemuś kosztowi, przepraszam, kosztowi czyjemuś, można by rzec czasami trudnej roboty, bo naprawdę wybicie się na YouTubie i tak dalej, to nie jest taka super łatwa sprawa, trzeba naprawdę mieć albo fajny pomysł, albo faktycznie po prostu trzeba, no po prostu trzeba mieć na przykład szczęście, żeby z czymś takim samemu po raz pierwszy zacząć, tak? Więc jedziemy po naszą przyczepę, naczepę. Jedziemy do San Diego. No i będziemy gadać o tych dramach, tak? Przede wszystkim tak, dramą była już ho, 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 kupa czasu temu. Uuu, zmienili. Widzieliście? Jedziemy za szybko i ten. I nagle na czerwono nam pokazuje, jedziesz za szybko! Nie grałem w to dawno. No i w tych dramach, tak. Pamiętamy dramę Gimpera i Atora. Ach, cóż to były za czasy. Widziałem nawet, jakby to można rzec, filmik z bodajże telewizji, który był, później chyba usunęli go nawet z internetu, no ale wiadomo, na jakichś różnych stronach wszystko idzie znaleźć, no ludzie. Przecież błagam was, tak naprawdę w dzisiejszych czasach szczególnie takie afery internetowe się nie ukryją. No i wiadomo, jak cała historia, chyba pamiętacie, jak się działa. Jeden drugiego zaczął wyzywać, to znaczy jeden drugiego, niby Gimperatora, tak, i tak dalej, i tak dalej. Szczerze, dużo osób oglądałem, co tak słuchałem, co oni mają do powiedzenia. Kurde, to są takie, nie wiem, dla mnie to są, niektórzy to są naprawdę dzieci. Ja rozumiem, że na przykład jestem małym kontem i tak dalej, i tak dalej. I po prostu dużo, jeżeli faktycznie dużo osób nagle znajdzie ten filmik, to pójdzie fala hejtu i tak dalej, ale dla mnie to są po prostu dzieci. Dla mnie są to dzieci z tego powodu, bo kto normalny, dorosły bierze i kłóci się z... wręcz o pierdoły. Dla mnie to są pierdoły, bo no kurde, w ogóle kto dochodzi do wniosku, żeby wziąć i obrażać innych ludzi, szczególnie jeżeli to są osoby dorosłe i jedna osoba i druga, tak? I ten sprawca, można by powiedzieć, całego wydarzenia, jak i osoba, która cierpi na tym. Jakim cudem? Dla mnie to nie jest pojęte. Dla mnie to jest po prostu szczyt żenady w sprawie co do tej osoby, która rozpoczyna taki konflikt, żeby obrażać kogoś innego, bo na przykład, nie wiem, bo jest gruby, bo jest innej nacji, kolor skóry ma inny i tak dalej, i tak dalej. Kurde, nie wiem, religia, nie religia, z innego kraju pochodzi, to są po prostu no tysiące takich rzeczy idzie znaleźć, tak? Ale no niestety, jak to w polskim społeczeństwie bywa, i to dosyć często, sam nawet byłem świadkiem, nie jeden raz, nawet byłem jakby osobą, którą obrażano, ale to o tym nawet szkoda gadać. Po prostu tego nie brałem nigdy do serca, ale faktycznie nie czaję i nigdy nie czaiłem tego, dlaczego, nie wiem jak jest za granicą faktycznie, jak tam ludzie patrzą na to wszystko, ale w Polsce, kurde, takie obrażanie faktycznie jest na tle dziennym, tak. Szczególnie w tej chwili przez tych niby super youtuberów, no wiadomo, niektórzy są faktycznie fajni, niektórzy zaś, no, ciutek odstępują od tych fajniejszych, a niektórzy to po prostu jest żenada na poziomie hard, insane, o, jakby to w osu by szło powiedzieć, extreme nawet. Albo jak się nazywał ten koleś, nie pamiętam, jak się tam levele na cześć jakiegoś kolesia nazywałem, bo on robi jakieś tam dziwne levele zawsze w osu. No ale nic. Po prostu dla mnie jest to śmiech na sali, a zarazem smutek mnie ogarnia przez to, że na YouTubie nawet przychodzą takie pomysły, takie obrażanie innych, co nie powinno w ogóle moim zdaniem się wydarzyć. Fajnie, że są oczywiście Polacy, albo ogółem ludzie, bo to wiadomo, że w każdym kraju takie rzeczy się dzieją, ale fajnie, że są ludzie, którzy faktycznie na to reagują, biorą, powiedzą coś, napiszą komuś, że te, weź się ogarnij, bo to co robisz to jest po prostu żenada, nie będziemy cię oglądać, tak? Albo coś w tym stylu, tylko właśnie minus jest taki, że mała część wszystkich ludzi tak tutaj reaguje i powie, że te, weź się ogarnij koleś, albo koleżanko, weź się ogarnij, bo to co z takim hejtem to nic nie osiągniesz, a tylko stracisz, tak?
No, jest to po prostu dla mnie dziecinne. Tyle. Nie mogę zbyt dużo dodać, bo po prostu ja nawet nie wiem, co gadać. No. Dla mnie takie obrażanie naprawdę ludzi, wyzywanie po prostu ludzi jest naprawdę dziwne i czasami mi się wydaje, że to te osoby, które obrażają, mają po prostu na tle, przepraszam, psychicznym coś nie tak. No bo szczególnie takie osoby, to jest tak, jakbyście, nie wiem, oglądacie może, nie wiem, jakąś telewizję i tak dalej i w telewizji po prostu owem wam gadają, ja jestem, hejterem, nienawidzę takich i takich ludzi, bo tak, ale mi się nie podobają, Polska dla Polaków i inne tego typu gówna, no. Naprawdę, to jest XXI wiek. Polska dla Polaków i tym podobne. Błagam was, dajcie ludziom innym żyć, jeżeli nawet nie wiecie, co oni mogą przeżywać w innych krajach. To jest tak, no... Temat bodajże z Syrii? Z Syrii chyba tak. Chyba Syryjczyków. To jest akurat temat taki dosyć ciężki, można by rzec, bo widać, jak niektórzy ci Syryjczycy przyjeżdżali, jacy to oni byli, no. Ale wpieprzy we mnie. Ale no, dla mnie to jest po prostu masakra. Tak. I to jest przede wszystkim, to są właśnie te dramy, o których chciałem powiedzieć, bo po prostu ta jedna drama chyba była na cały polski YouTube chyba było najbardziej słychać, dużo ludzi strasznie dużo brało i pisało o tym, gadało o tym, robiło filmiki i tak dalej. Niektórzy się w ogóle nie wypowiadali, niektórzy się wypowiadali, niektórzy gadali tylko o tych osobach, a tak naprawdę powinniśmy zacząć nie od pewnych osób, tylko po prostu od całej społeczności. Przynajmniej tak ja uważam, że to powinno się zacząć od całego społeczeństwa, a nie od po prostu kilku osób, bo ta osoba myśli, że to jest fajna zabawa i tak dalej, i tak dalej. Dobra, ta jedna osoba pomyśli, że to jest fajna zabawa, żeby kogoś obrażać, ale tak myśli całe społeczeństwo dzięki tej osobie, a nawet i nie dzięki tej osobie, bo myśleli na przykład tak wcześniej, tak? Kolejna sprawa, potem są jeszcze, aha, hejty, tak, <laughs> hejty to też jest śmieszna sprawa, bo ostatnio jakoś tak przeglądałem sobie YouTube, trafiłem kiedyś na pewien kanał pewnej dziewczyny, może będziecie wiedzieli, o kogo chodzi.
Szczerze mówiąc, czytałem potem, oglądałem inne filmiki na jej temat, coś tam jest gadane. Potem oglądam kolejny filmik znowu na jej temat. Przy tych filmikach kolejne filmiki na znowu jej temat. I cały czas jedno i to samo, jedno i to samo, jedna i ta sama osoba. No, Nanami-chan, jeżeli kojarzycie. Żadnej reklamy tu nie robię oczywiście. I no po prostu dla mnie jest to dalej kolejna sprawa taka dziwaczna, dlaczego znowu Polacy strasznie tak bardzo tacy, nie wiem, dla mnie to są te takie wręcz takie cebule, czyste cebule, żeby wziąć i hejtować innych ludzi cały czas na okrągło. Za co? Po prostu dziewczyna sobie stworzyła kanał. To, że jest powiedzmy przepada za stylem nu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I ma niebieskie włosy, ma kolczyki, lubi piercing i tym podobne, tak? Gada czasami faktycznie nie od rzeczy, czasami dziwnie, czasami te jej filmiki są takie dziwaczne, ale to co z tego? Wszyscy mają prawo oczywiście w internecie, jak i w życiu prawdziwym komentować innych ludzi, to co oni robią, ale wiadomo, to jest po prostu życie, każdy wydaje swoją jakąś opinię na temat kogoś i tym podobne, ale są to zazwyczaj opinie, przynajmniej u dorosłych powinny być takie opinie na poziomie, gdzie faktycznie nie obrazisz zbytnio kogoś, nie urazisz kogoś doszczętnie, a zarazem powiesz mu to, co siedzi ci w głowie, tak? Tylko w spokoju, ładnie, kulturalnie. No a patrząc na niektórych ludzi, na niektóre komentarze innych ludzi, to oczywiście jak zawsze hejt pełną parą leci, bo ona jest taka siaka, idź się zabij, idź się zabij i po raz kolejny idź się zabij, bo jesteś, nie wiem, wegetarianką albo coś w tym stylu, nie jesz mięsa, a... I ty, no, to dla mnie śmieszne, ale zarazem przykre. Tak, ale możemy tego spotkać naprawdę na polskim YouTubie mnóstwo. Na przykład takie dzieci. No powiedzcie mi, po prostu każdy kiedyś zaczynał swoją przygodę. Czy to ja, czy to ktoś inny. Zawsze są osoby, które przygotowywały się, zaczynały w ogóle od zera tak naprawdę, z na przykład YouTube'em, z jakimiś blogami, jakimś ogółem, pisaniem, tak? Czy czymkolwiek też innym. No i Spoko, wszyscy przecież zaczynają od czegoś, każdy musi zacząć, jeżeli chce do czegoś dojść. To jest tak samo jak tworzenie swojej firmy. Musisz ją dopiero otworzyć po to, żeby się dowiedzieć, jak to wygląda z perspektywy tak naprawdę szefa, jak ciężka jest to robota i po prostu nie zaczynając nic, nic też nie osiągniesz. To jest logiczne, ludzkie, takie oczywiste, tak? No i tak samo wygląda to ze sprawą właśnie na YouTubie. Jeżeli nie zaczniesz niczego robić, to niczego i tak się nie dowiesz, nie zyskasz. No to jest coś teoretycznie jak na zasadzie nauki. Jeżeli nie otworzysz tej książki, nie zaczniesz, nie popatrzysz do tego i nie wiem, zaczniesz się uczyć, to i tak niczego nie będziesz wiedział na temat tego, co jest w tej książce, tak? No chyba że ktoś ci powiedzmy powie i tym podobne. Ale to właśnie tutaj na tej samej zasadzie polega. Że na przykład taka właśnie, tak, Nanami Chan, Ciun, albo jak tam się na to mówi, bo jedni tam mówią, o, bo powiedziałaś Nanami Chan albo Ciun, a tak naprawdę to się wymawia inaczej, jakieś Ciun, albo inaczej, w jakimś innym stylu. O, jakie to brzydkie i powinnaś się wziąć i ograniczyć tylko do tego stopnia, że powinnaś tak się nazywać, a nie jakoś tak inaczej i tym podobne, albo nagle zmieniać. A co was to obchodzi, czy ona zmienia tę nazwę, czy nie? Ona może na przykład dzisiaj wziąć i powiedzieć, że jest Nanami Chan, jutro powiedzieć, że jest, nie wiem, Shigurami, a pojutrze powiedzieć, że jest Mama Min, czy coś. Rozumiecie chyba, nie? O co mi mniej więcej chodzi. Dla mnie to jest po prostu wszystko taką lekką żenadą wieje. No cóż, tak jak i dla was może żenadą wiać to, co ja w tej chwili do was gadam, ale to zapewne nie każdy z was tak samo ten filmik odbierze do siebie. I to jest coś też ludzkiego, co ja rozumiem. Rozumiem to oczywiście z całego szczerego serca, bo każdy ma prawo inaczej coś odbierać, ale nikt nie ma tak naprawdę prawa obrażać kogoś, bo jest innej kultury, jest z innego państwa, potrzebuje na przykład czyjejś pomocy danego kraju, a wy po prostu Polsko dla Polaków, albo Anglia dla Anglików i tym podobne, i tym podobne, bo tak naprawdę jakbyście wy się znaleźli w takiej sytuacji, albo ktokolwiek z waszej na przykład najbliższej rodziny, czy jacyś wasi przyjaciele, to na pewno nie chcielibyście, żeby oni bądź wy, żebyście byli tak traktowani, tak?
No, niestety traktują ludzie tak i innych, no, tych, którzy potrzebują faktycznie tej pomocy, a akurat wy nie potrzebujecie aż taki. Jest to taki dosyć ciężki czasami temat, faktycznie, ale nie poradzę na to nic, że to jest takie ciężkie. Kurde, zbierasz się, chłopie. I co? I cio, no cio. No, tyle mam tak naprawdę do powiedzenia w tej chwili. To jest tak samo cały czas myślę, że to jest ten sam sposób, tak bodajże kiedyś Krzysztof Gonciarz powiedział w jednym ze swoich filmików, że on albo Claire. Nie pamiętam kto z nich. Możliwe, że obydwoje, może nie, może się pomyliłem z kimś innym, ale kiedyś od kogoś właśnie takiego wyższego, powiedzmy na pewno ode mnie rangą na YouTubie, większą ilością subskrypcji, powiedział, bądź powiedziała, że tak samo z dziećmi. Po co hejtować dzieci, które wchodzą dopiero na YouTube'a? Dobra, nie są po mutacji i tak dalej. Mają takie faktycznie dziecięce, jak na przykład są chłopacy, to mają takie dziewczęce, albo tam ogółem dziecięce głosy. A jeżeli już jest nawet po mutacji, to na przykład film jest z tej i z tej gry, na przykład znowu z Minecrafta. I znowu po raz kolejny kolejne dzieci myślą, że zarobią nie wiadomo jaki hajs na tym YouTubie, nie wiadomo do czego dojdą i tak dalej. Dobra, ale zrozumcie też to, że może te dzieci nie chcą za bardzo po prostu wchodzić w ten świat YouTube'a pod względem kasą, tylko po prostu nagrywać dla ludzi od tak, żeby wziąć, po prostu nagrać jakieś gry, nauczyć się czegoś, na przykład montażu filmów. Tak, takiego głupiego montażu filmów można nawet się nauczyć dzięki temu, dzięki nagrywaniu na przykład gier i tym podobne. Dla niektórych to jest, jak to jest możliwe? Te dzieci przecież się niczego nie nauczą. Jak to nie? To jest teoretycznie tak, jak wy zaczynaliście jeździć, zgaduję, że większość was jeździ na rowerach. Na dwóch kółkach. Może nawet na jednym. Kto wie? Jedziecie na tych dwóch kółkach, no ale halo, halo, stop. Jakoś trzeba było się nauczyć jeździć na tych dwóch kółkach, tak? Najpierw trzeba było tę równowagę utrzymywać. Ale jak mamy utrzymać tę równowagę? No, zaczynając od tego, że jeździmy na czterech kołach, powiedzmy, czy tam na trzech.
Jak na czterech, no to dwa mamy po bokach, tak? I zaczynamy po prostu starać się równowagę utrzymywać. Staramy się jej utrzymywać. Jak potrafimy już jej utrzymać, no to fajnie. Zaczynamy jeździć na przykład na dwóch, albo od razu na dwóch. I w taki sposób się wszyscy uczymy na przykład jazdy na rowerach, tak? Granie w gry. Też można by rzec, że to jest łatwa rzecz. Ale no nie do końca. Powiedzmy, skądś się musieli wziąć ci wszyscy ludzie, którzy są na tych e-sportach, tak? Typu na IEM albo innych tych właśnie rzeczach. Nie wiem, głupi LOL albo jakieś CS, nie CS. No, musi człowiek, czy tam ogółem ten gracz grać w tę grę jakiś tam czas pewien, żeby się nauczyć pewnych rzeczy, pewnych cech w tej grze, w tej danej fizyki tej gry i tym podobne, tak? Nikt nie potrafił od razu być doskonałym, dotykając powiedzmy joysticka czy myszy i klawiatury. I tak od tak, jupi, jestem najlepszy na świecie, mam pierwsze miejsca, nie wiem, jakieś wyścigowe gry. Zapewne nie jedna osoba z was gra w takie gry. To też tak samo, też nie jeden raz grałem sobie w Formułę 1 albo w inne jakieś gry. No i też dopóki człowiek nie zaczął grać, powiedzmy na tej kierownicy, nie sprawdzał, jakie na przykład opony powinien użyć wtedy i wtedy, jaką twardość zawieszenia i tym podobne i tak dalej, i tak dalej, no to nigdy by się nie mógł na przykład nauczyć po prostu tak dobrze jeździć w tej grze. Przykładów jest naprawdę mnóstwo. To jest jak, nie wiem, to jest jak inżynier albo jakiś magister. No, dopóki czegoś się nie nauczysz, to do tego robić też nie będziesz umiał. To jest coś, co jest normalne, co jest oczywiste i co w życiu po prostu każdego człowieka działa i działać będzie. Dobrze, dojeżdżamy do... Dokąd dojechaliśmy już powoli? Dojechaliśmy do jakiejś tam miejscowości, z której będę chciał później do Arizony jechać. Niestety nasz czas się już powoli kończy. Dzięki temu, no, powiedziałem ile powiedziałem, ile możliwe, że też chciałem w tej chwili mówić. Mam nadzieję, że trochę coś tam powiedziałem swojego, aczkolwiek na pewno mógłbym to więcej powiedzieć i lepiej.
Może w następnym odcinku będę kończył ten temat. Może też jakieś porady będę mógł dawać. Kurde, jak można porady dawać do tego? No nie idzie. Według mnie po prostu polskie społeczeństwo, jak i też inne społeczeństwo, bo nie mówię, że tylko polskie tak się zachowuje. Zapewne nie jeden kraj takich obywateli ma. I to jest oczywiste. No ale faktycznie tutaj się mieszka i tutaj człowiek tego to najbardziej widzi, jak to właśnie tutaj w tym kraju działa. Więc może faktycznie będzie szło jeszcze coś na ten temat powiedzieć. Mam nadzieję, bo... Ojej, dzięki! Nie, bo to jest tak samo jak Polacy strasznie, przynajmniej nie wszyscy, ale część Polaków, których ja na przykład spotykam, strasznie nienawidzi Niemców. Dlaczego? Bo tak, bo druga wojna światowa i tak dalej, i tak dalej, ale kurde ludzie, to było w przeszłości, a to co się w tej chwili dzieje, to można by powiedzieć, że to nie ma nic wspólnego z tym, co się kiedyś działo, bo błagam was, wszystko co w tej chwili na przykład rząd uchwala i to wszystko co się w tej chwili dzieje na naszych oczach, to nie jest, to nie zostało stworzone dzięki właśnie na przykład tym wojnom. Tyle. Proste, jak drut. Dobra, my tutaj dojechaliśmy, więc ja serdecznie oczywiście dziękuję za oglądanie odcinka. Mam nadzieję, że następny też będziecie oglądać, że też będę miał jakiś temat do gadania. No i serdecznie jeszcze raz dziękuję i pozdrawiam. Na razie.